Tutorial, jak mieć lepszy znaczek Robloxa. To znaczy ten stary w sumie. Wpisujemy sobie taką aplikację MyIcon. Nie trzeba tego całego tutaj. I instalujemy. I mamy sobie tutaj ekran główny i mamy sobie tutaj kopalnia. To jest jakiś chyba profil, no ale no nieważne. No i tutaj czekajcie chwilkę. I mamy sobie wasze konto. Teraz idziemy y, na przykład Pinterest, Google, co chcecie. Ja będę szukać na Pinterestie. Y, stary znaczek Robloxa. I mamy sobie tutaj stary znaczek Robloxa od kogoś tam i screenujemy. No i sobie w galerii wycinamy po prostu ten znaczek i mamy znaczek. No i z powrotem jesteśmy w tej aplikacji i klikamy importuj pakiet ikon. I teraz importuj obrazy ikon. I teraz nie mogę pokazywać, ale po prostu wybieramy to zdjęcie. Teraz mamy sobie właśnie, możemy wpisać nazwę danej gry. Możemy sobie wymyślić samemu. Na przykład ja wpiszę normalną. I mamy Roblox. Klikamy tutaj gotowe. I mamy z powrotem sobie tutaj i mamy sobie Roblox, więc klikamy sobie. I mamy, że wybieramy aplikację i wybieracie Roblox. Ja akurat użyłam wyszukiwarki i mamy sobie Roblox. I teraz wpisujemy sobie już naprawdę taką nazwę, która będzie na ekranie. I jak macie za darmo, to musicie kliknąć obejrzyj wideo, aby ustawić ikonę. I będziemy oglądać wideo. No i klikamy posługiwać się. Oh my god, pojawiły mi się trzy Robloxy. No i po prostu usuwamy sobie tego stąd. Po prostu klikamy sobie tak i nie odinstaluj, albo po prostu usuwamy go gdzieś, gdzie na przykład nie ma ekranu startowego, albo do jakiegoś folderu. I teraz bierzemy ten taki fajny znaczek Robloxa i dajemy w miejsce tego starego. I mamy sobie stary znaczek Robloxa. Oczywiście można trochę też oddalić ten znaczek, żeby był bardziej profesjonalny, ale to już wedle uznania yy, waszego. Więc dziękuję za oglądanie i bardzo polecam też zrobić sobie taki stary znaczek, bo tamten jakoś tak średnio mi się podoba, typu jak też Messenger. Też zmienił się niestety na niebieski. To byłoby tyle, bajo!